Cześć, mam na imię Ola i jestem członkinią zespołu Corporate Finance w Doradztwie Finansowym Deloitte. Na co dzień w naszym zespole świadczymy kompleksowe usługi doradcze w zakresie transakcji, fuzji i przejęć, zarówno po stronie sprzedającej, jak i kupującej. Działamy na rzecz międzynarodowych korporacji, funduszy private equity oraz wiodących firm rodzinnych. Naszym klientom doradzamy w całym procesie M and A, od przygotowania dokumentów transakcyjnych przez nawiązanie kontaktu z inwestorami lub spółkami będącymi celem przejęcia, po czynny udział w negocjacjach. Realizujemy projekty dla firm z Polski i z zagranicy, działających w różnych branżach, takich jak ochrona zdrowia, technologie czy przemysł. Sprawia to, że nasza praca jest bardzo ciekawa i daje nam impuls do dalszego rozwoju. Tutaj każdy dzień wygląda inaczej, zdobywamy dzięki temu nowe doświadczenia. Praca z ambitnymi, dobrze znającymi branżę ludźmi daje mi poczucie, że jestem we właściwym miejscu. Rozumiemy biznes jutra. Dołącz do nas.